W blasku nocy cisza trwa. Bóg w nas spoczywa, pokój nam da. Gwiazdy nad nami świecą jak znak, że On wciąż kocha, że nie jesteś sam. Powierz Mu serce, oddaj swój strach, On twoim światłem w największych mrokach. Ufaj i wierz, gdy dzień się kończy, miłość Jego trwa na wieki. Miłość Jego trwa na wieki. Miłość Jego trwa na wieki i łączy. Szczęść Boże! Witajcie, bracia i siostry. Zbliża się wieczór, czas odpoczynku i refleksji. W ciszy nocy pragniemy zanurzyć nasze serca w Bożej obecności, dziękując za każdy dar dzisiejszego dnia i powierzając Jemu to, co przyniesie jutro. Niech nasze słowa będą wyrazem miłości i zaufania do tego, który jest światłością w każdej ciemności. Kochani, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Gdy cisza nocy otula ziemię, serce odnajduje Boga w prostocie. W blasku gwiazd i w cieple modlitwy ukrywa się Jego miłość, która niestrudzenie strzeże nas aż do świtu. Boże Wszechmogący, dziękujemy Ci za miniony dzień, za Twoją obecność w naszych krokach, myślach i decyzjach. Strzeż nas w tej nocy, osłoń nas swoją miłością i oddal wszelkie niepokoje. Powierzamy Ci nasze rodziny, przyjaciół i wszystkich, których nosimy w sercach. Obdarz nas spokojem i odpoczynkiem, abyśmy z nową siłą mogli wstać do Twojej służby. Prowadź nas, Panie, po Twoich ścieżkach dziś i zawsze. Amen.
Duchu Święty, przyjdź i napełnij nas swoją obecnością. Uspokój nasze serca, wlej w nie nadzieję i światło. Bądź naszym przewodnikiem i strażnikiem tej nocy. Niech Twoja mądrość i miłość otaczają nas zawsze. Amen. Bracie, siostro, niech Bóg Ojciec otoczy Cię swoją nieskończoną miłością. Niech Jezus Chrystus, nasz Zbawiciel, obdarzy Cię pokojem serca, a Duch Święty napełni Cię światłem i mądrością na nadchodzącą noc. Niech Jego aniołowie strzegą Twojego domu, a Jego łaska spocznie nad Tobą i Twoimi bliskimi. Niech każda myśl i każde westchnienie skierowane ku niebu znajdzie odpowiedź w sercu Boga. Zasypiaj w pokoju Jego obecności i obudź się z nową siłą do życia w miłości i wierze. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, w Twojej miłości trwamy, w Twoim świetle noc przemijamy. Tyś naszą nadzieją, Tyś naszym pokojem, w Tobie nasza siła, nasz Bóg niepojęty. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij nas światłem. Twoja obecność ucisza lęk w sercach. Twoja obecność ucisza lęk w sercach. Ojcze miłości, prowadź nas w mroku. Twe słowo życia niech będzie nam drogą. Synu zbawienia, Tyś naszym pokojem, daj nam wytrwanie, by w Tobie trwać zawsze. Panie, w Twojej miłości trwamy. Panie, w Twojej miłości trwamy. W Twoim świetle noc przemijamy. Tyś naszą nadzieją, Tyś naszą nadzieją, naszym pokojem. W Tobie nasza siła, w Tobie nasza siła, w Tobie nasza siła.
Amen.